Pan Krzysztof z Białegostoku pyta: jeden panel mi się uszkodził, czy mogę go sam wymienić, żeby zaoszczędzić na serwisie? Panie Krzysztofie, rozumiem chęci oszczędności, sam również bywam oszczędny, ale stanowczo odradzam samodzielnej wymiany paneli na dachu. Oto dlaczego. Bezpieczeństwo. Panele produkują prąd nawet przy słabym świetle. Ryzyko porażenia jest realne, szczególnie na mokrym dachu. Dodatkowo praca na wysokości bez zabezpieczeń. Gwarancja również może być problemem, bo samodzielna integracja zrywa gwarancję na całą instalację, nie tylko na ten jeden panel. Technicznie każdy panel ma inne parametry. Nowy panel musi być kompatybilny z resztą stringa, a źle dopasowane mogą uszkodzić falownik lub działać nieoptymalnie. Prawnie zmiana instalacji może wymagać zgłoszenia do operatora sieci. Jeśli bardzo chce Pan zaoszczędzić, proszę kupić samemu panel i wynająć serwis tylko do jego montażu. Ale proszę pamiętać, że panel za 500 zł przy źle wykonanym montażu może kosztować Pana kilka tysięcy w następnych naprawach. Profesjonalny serwis to nie tylko wymiana, to też sprawdzenie, czy reszta instalacji jest ok, aktualizacja dokumentacji i zachowanie gwarancji. My oczywiście wymieniamy panele na terenie całej Polski z zachowaniem wszystkich gwarancji i norm bezpieczeństwa. Zapraszam do kontaktu pod 513 763 592 lub odwiedzenia naszej strony www.serwis-fotowoltaiczny.pl.